Witam Was wszystkich, nazywam się OlioTVpl, a to jest odcinek, w którym opowiem Wam o tym, co znajdziecie na moim kanale. No to od początku. Don't Starve, Minecraft, Unboxings, Minigames, na przykład Villager Defense, The Sims 3, The Sims 4, jeśli jak wyjdzie i kupię, do The Sims 3 będę kupował dodatek Skok w przyszłość i myślę, że już w następnym tygodniu będę go miał. Już nie, bo w następnym tygodniu jeszcze nie, ale myślę, że za 2 tygodnie już będzie pierwszy odcinek. Odcinki będą 5-minutowe. Tak. Może też podzielę na party, ale no, wiecie, bo odcinek dużo waży i dużo się przesyła. Odcinek pierwszy z Penguin Packa dwójki, bo tamten był zerowy, który wstawiłem, waży 1,5 gigabajta, będzie się przesyłało 3 godziny. No to tak. I teraz rzeczy dotyczące Minecrafta, tak. Czyli będzie Penguin Pack 2 Survival, bo chyba jeszcze serwera nie ma, ale w ogóle serwer to by było nic. Penguin Packa. Tekkit Classic Survival i pokażę serwer, polecę. I właśnie, też będą polecenia filmów z Minecrafta. Dotyczące minigamesy Minecrafta to będą... Na pewno Villager Defense się pojawi i może właśnie teraz nagram po tym odcinku. Nagram właśnie Villager Defense. No. I Don't Starve na pewno już się pokaże za 3 tygodnie, już na pewno będzie. Oczywiście wiecie, no, o co chodzi. A może jutro nakręcę, bo jutro jest Wszystkich Świętych. 1 listopada. Kręcę to 31 października 2013 roku. O 14 godzinie. No, wszystko dokładnie. <clears throat> I tak. No i to chyba na tyle w tym odcinku. Zadawajcie pytania w komentarzach i ogólnie komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, polecajcie znajomym. No i to na tyle w tym odcinku. Cześć!